Nie mogłem, słuchajcie, sumienie mnie gryzło, jednak to ciężko zarobione pieniążki. Szkoda mi było tej opony. Cześć, witajcie kolejnego dnia. Jesteśmy już na Ence, na trasie, przy której bałem się, że nie będzie gdzie ustać <laughs> na biwak, a tymczasem zobaczcie. Nic po horyzont. Są jakieś budyneczki co jakiś czas, ale mniej niż tam, gdzie szukaliśmy wczoraj miejsca. Wczorajsza miejscówka, bardzo fajna, spokojna. Spędziliśmy na niej czas do godziny jedenastej dnia dzisiejszego. Troszkę tam pracy, śniadanko i ciśniemy. Ciśniemy już do Hiszpanii, powoli mamy trzysta dwadzieścia kilometrów. Myślę, że jak się troszkę pokręcimy, wyjdzie tak pod czterysta i ze dwa trzy dni. Zobaczcie, co po opadach wody dzieje się na takich przepustach rzecznych. A nie jest to żadna jakaś duża rzeka, a mimo to naniosła błota. Podejrzewam, że dopiero jak to wyschnie i wiatr zwieje, to zniknie to tutaj z powierzchni asfaltu, a do tej pory, tak jak widzieliście, jedynka, dwójeczka, powolutku. I takich rzek tutaj jest, no nie wiem, średnio co pięć, dziesięć, piętnaście kilometrów. Mały raport z drogi. Mija bowiem już jakieś półtorej godzinki, jak tutaj jadę. Może niecałe, godzina dwadzieścia. E, za chwilę jakiś sklep. Ale co ciekawe, wyprzedził nas jeden samochód. Minęliśmy dwa i widzieliśmy jeden jadący, no tam, tam, że tak powiem, po tych bezdrożach. Czyli cztery auta w godzinę i dwadzieścia minut. Ciekawe, co? Poza tym przejeżdżaliśmy przez y, jedną wioseczkę. Cztery osoby może w niej widziałem. Totalnie, totalnie nie ma tu nic, nie ma tu nikogo. Jest woda, leci. A tu wam pokażę system tankowania beczkowozów. Tu jest wpompowywana woda. Podjeżdża sobie e, traktor z przyczepką, nie wiem, ciężarówka z beczkami, z mauserami i tym wężem woda jest napełniana, natomiast nie wiem, gdzie ją się odkręca. Prawdopodobnie tu ktoś musi być i przyjąć płatność. Nie wiem, jak to się odbywa, tak przynajmniej w miastach się to odbywało, że yy, no, trzeba było zapłacić za taką wodę.
A my lejemy do pełna. Dużo nie dolejemy, bo mamy praktycznie, praktycznie pełno, ale ze stówkę sto dwadzieścia powinno się nam... A, weźmiemy jeszcze do pralki cztery piąteczki. O! Zobaczcie, wymarzyłem sobie takie góry z drzewami, skaliste. No i mam. Trzeba tylko przejść się na spacer, zobaczyć, czy tą ścieżką dojedziemy w jakąś fajną miejscówkę. Tutaj obok zaraz leci asfalt. Z tego asfaltu dostrzegliśmy tą dróżkę. Tam na górze, gdzie widzicie tą taką kulę, nie wiem, czy to jest jakaś stacja meteo, czy coś w tym stylu. Nie było totalnie zasięgu, ciężko było nawet maila odebrać. A tu już mamy L T E. A to dlatego, że tu są schowane nadajniki, czy schowane były za tym szczytem. A w dolinie, słuchajcie, mamy nie nic innego jak spore miasteczko. Ale myśmy zrobili zakupy przed chwilą, dwa kilo ee, pomidorów, kilogram cebuli, dwa potężne chleby i kartonik sosu pomidorowego. trzydzieści dziewięć dirhamów za to wszystko. Także na tydzień jesteśmy znowu ustawieni, mamy pełno wody. A jedyne tak naprawdę, czego nam brakuje, to wina i zaczyna nam już brakować czasu. Mamy pi razy oko miesiąc, żeby wyjechać z Maroka i podążać już do kraju. O, osiołki. Dobrze, że wziąłem smyczkę, żeby w razie czego safcie wziąć na nią. Dobra, nie zanudzam. Pokażę Wam już potem miejscówkę, jeśli uda nam się znaleźć, ale jeśli nie tą, to kolejną. Idziemy w każdym razie, jakiś tam spacer przynajmniej z psami będzie. Miejscówka znaleziona, dojazd łatwy, prosty i przyjemny. Lekko ponad kilometr. No, powiedzmy, że tysiąc czterysta metrów. Ale jeszcze chciałbym pójść w tamte drzewka, obczaić miejscówkę. Tam co prawda widzę zarys jakiegoś budynku niby. Nie wiem, czy tam w ogóle jest jakaś droga dojazdowa, ale tak między tymi drzewkami stanąć. Przyjemnie może by było, bo dawno tak wśród drzew nie stałem. Jakaś odmiana by była. Co prawda ta miejscówka jest bardziej narażona na to, że przyjedzie tu jakaś policja i nas przegoni, tudzież młodzież i będzie niepokoiła moje pieski. One niestety nie mogą spać i szczekają, bo się boją.
Eee, ale suma plusów jest większa niż tam. Jest tutaj trochę śmieci, za to mniej odchodów i duża szansa, że po prostu żaden z piesków mi się tutaj nie ubrudzi jakoś strasznie. A były dzisiaj kąpane obie. Więc i to dosłownie dwie trzy godzinki temu. Więc wolałbym, żeby zostały czyściutkie i pachnące. Fajnie, ptaszki śpiewają. Tam, gdzie młodzież się spotyka, troszkę miejsc na ogniska i niestety dużo, dużo śmieci. Minusem jest to, co tutaj widzicie, czyli mega niski przejazd. Troszkę będę musiał, no, porysować auto niestety, bądź też spróbować to jakoś objechać, ale nie bardzo widzę jak. No nic, tu jakoś pomanewrujemy między tymi drzewami, damy radę. Nie w takie miejsca dane nam było wjeżdżać. Ale też i w dużo piękniejsze miejsca właśnie drzewa nas powstrzymały. Co zdążyłem zaparkować i procesja przyszła. I to taka chyba podwójna, czyli dwa stada, bo dwie osoby jakby przewodziły. A my, no cóż, tak jak pokazywałem, wśród drzew, troszkę w cieniu już przód postawiliśmy. Nie wiem, czy nawet panele nam ładują, ale zaraz słońce i tak będzie, wiecie, skręcało, więc zacznie, a jutro będziemy chcieli uciekać wcześniej, więc jest ok. Tu niestety, no, wada jazdy samemu. Wydawało się, że prosto ustawiłem, a proszę bardzo, już nie będę poprawiał. Mam nadzieję, że nic tej oponie nie będzie. Aczkolwiek trochę szkoda. Zobaczymy. Ale tu nic innego nie wykombinuję, musiałbym się namęczyć troszeczkę. Z przodu zresztą, zobaczcie, też nie pykło. A, życie. Nie mogłem, słuchajcie, sumienie mnie gryzło, jednak to ciężko zarobione pieniążki. Szkoda mi było tej opony i poprawiłem. Oczywiście przód również. Prawie idealnie to wyszło. Jest ok. Kamiuszczka, który był pod oponą, zrobiłem stopień dla tej oto panienki. Cześć, Leniuchu. Przywitaj się z widzami. Powiedz dzień dobry.
Śliczna jest, co? Kochana. A druga o tutaj grzecznie siedzi i wypatruje spacerowiczki, czyli kozy, owce, osiołki. Ale grzecznie, bardzo grzecznie. Jest kochana. Safiku, Safciu, pozdrów widzów. Przyznacie, że gotowanie z takim widokiem będzie dwa razy fajniejsze. Nie dość, że lubię gotować, to jeszcze z takimi widokami. A tu mamy taką paćkę. A, mnóstwo, mnóstwo warzyw i odrobina kurczaka. Marchewka. No, nie chce mi się nawet wymieniać, jest tego, no inaczej, yy, <laughs> nie ma tu chyba tylko kapusty, o tak. Groch, fasola, kukurydza, no wszystko, wszystko, papryka. Właśnie do tej mrożonki dodam yy, za chwilę własnoręcznie wykonany sos z pomidorów, cebuli i papryki. Do niego dodam tylko o takie czterysta gramów zakupionego sosu. Ciężko to dostać w ogóle, zazwyczaj mają tylko koncentraty. Ja jeszcze mam trochę koncentratów, więc rozrobię koncentrat z wodą plus to, pomidory, papryka, mnóstwo przypraw. Może coś tu jeszcze dorzucimy, zobaczę. A tu jeszcze Wam się pochwalę dzisiejszym zakupem. Dwa ogromne chleby za dwa złote. Nie zmieszczą mi się nawet do zamrażarki, takie są wielkie. Wyjmę może jeden, Wam pokażę, jak to wygląda. O, na tle butli. Jest naprawdę, o, na tle... Ej, Lena, co, co ty wyprawiasz? Jest naprawdę, naprawdę ogromny. No taka pizza trzydziestocentymetrowa.